Zanim zaczniemy, bardzo ważny komunikat. Oprócz koszulek na sklepie są już kalendarze na przyszły rok z amerykańskim syfem. Witajcie w Meksyku, a dokładnie w mieście Meksyk, czyli stolicy, do której dotarliśmy po kilku dniach w trasie przez kraj Meksyk. No i teraz wypadałoby wam coś opowiedzieć o tej ogromnej aglomeracji, ponieważ mówimy tutaj o aglomeracji, która ma około dwadzieścia milionów ludzi, jest prawdopodobnie czwartą największą aglomeracją na świecie. No i po kilku dniach oczywiście nie opowiem wam wszystkiego o każdym mieszkańcu, o każdej dzielnicy i każdym rejonie, ale w pewnym sensie udało mi się zrozumieć, o co w tym mieście chodzi. I główna idea miasta Meksyk to tak, ale. Tak, ale, ponieważ kojarzycie może powiedzenie, że są dwie strony medalu, każdy kij ma dwa końce, no to miasto Meksyk jest medalem, kijem, wędkarzem i rybą w tym powiedzeniu, ponieważ na każdą fajną rzecz przypada co najmniej jedna zła, tak jak tutaj. Ładna rezydencja, ale musi być zabezpieczona kablem z wysokim napięciem. Tak, miasto Meksyk ma całkiem fajne centrum historyczne z dużą liczbą zabytków pamiętających nawet i siedemnasty czy szesnasty wiek. To centrum jest wysprzątane, fajne, można sobie po nim pospacerować, nawet z pieskiem. Zakaz palenia na całym rejonie, więc nie śmierdzi. No po prostu cud, miód i orzeszki. Wydawałoby się, że totalnie cywilizowana stolica kraju. Ale, ale poszliśmy dalej na wschód sobie i trafiliśmy nagle do kompletnie innego świata. Nagle teleportowaliśmy się prawie że do trzeciego świata. Bo znaleźliśmy się w dzielnicy targowej z niekończącymi się straganami i straganami, z dobrym, świeżym pożywieniem oraz chińską badziewną tandetą. Standardy sanitarne od razu zaczęły pikować w dół, liczba śmieci zaczęła iść w górę, a my weszliśmy na Mercado Sonora, jeden z krytych targów tam znajdujących się, żeby zobaczyć, jak wygląda coś w rodzaju targu dla wiedźm, ale w wersji meksykańskiej. Przeszliśmy się tam, absolutnie nie wolno było kręcić. Znaleźliśmy posągi diabła, obok posągów Jezusa i obok posągów Świętej Śmierci oraz świętych, bardzo meksykańskie, oraz można było sobie kupić psa z klatki.
Jestem bardzo ciekaw, jak oni rozwiążą tę sytuację.
Ja też, no chłopaki odjebali. A, zderzyli się i się olali.
Rozumiem.
No więc idealnie jak nagrywałem, e, chłopaki się zderzyli skuterami. Popatrzyli na siebie wrogo. Jeden na drugiego powiedział, że jest zjebem. I w zasadzie to pojechali dalej. No pasa nada, mi amigo. Dodajmy do tego unoszący się wszędzie absurdalnie paskudny zapach oraz to, że każdy budynek w tej dzielnicy wyglądał na zniszczony i opuszczony. Opowiadał sobą jakąś historię, ale taką, która dawno została raczej zapomniana i mamy obraz kompletnego kontrastu względem starówki. Poza zabytkami miasto Meksyk ma też swoje ładne, nowoczesne wieżowce, budynki. Wygląda, jakby się rozwijało, ale zaraz, tuż obok, znajdziemy też masę ruin, opuszczonych budynków, które zostały uszkodzone przez trzęsienia ziemi, czy to w osiemdziesiątym piątym, czy w dwa tysiące siedemnastym roku. Stoją, niszczeją i nikt za bardzo nie wie, co z nimi zrobić. Ciekawostka dla fanatyków betonu. Ten rozpadający się budynek tutaj pochodzi z pięćdziesiątego czwartego roku i został zaprojektowany przez architekta Jose Hanhausena. To bardzo meksykańskie nazwisko. Pierwotnie znajdowały się tutaj ubezpieczenia Azteka, ale potem było lepiej, ponieważ tutaj znajdowała się Solidarność. Taka nie do końca jak nasza, bo to był po prostu związek zawodowy ludzi pracujących w służbach państwowych. Cholerne instagramerki wszędzie. Influ- nienawidzę influencerów. Chodzą tylko i nagrywają jakieś bzdury, głupoty. O, kolej. Aczkolwiek inna kwestia, że ta lokalizacja ich to jest chyba najlepsza do nagrania Angel de Independencia. Żart polega na tym, że my właśnie będziemy też tam szli kręcić. Chodźmy. Nikt nie woła.
Que no somos buenos. Moment, please. Yes.
Jest.
Va, le pusiste pausa y lo regresas. De nuevo, de nuevo. Eh, ok, ok. Hello, my name is Brian.
Czekaj, teraz to ja zapomniałem, co chciałem powiedzieć. Muszę wyjąć notatkę. Tak, znajdziemy w Meksyku pomniki bogatej historii i pięknej historii tego kraju, jak choćby ten Anioł Niepodległości tutaj. Zobaczymy wiele statuł przypominających o bohaterach tego narodu. Dotrzemy nawet do pomnika rewolucji meksykańskiej. Ale z tym pomnikiem też jest jeden problem. Meksykańska rewolucja mocno zjadła swoje dzieci, bo przypomnę, między dwudziestym a trzydziestym rokiem w wyniku szeregu buntów, protestów udało się uchwalić konstytucję, a rząd wreszcie miał się zająć ludem. Tylko że zajął się tak dobrze, że pod pomnikiem rewolucji trzeba okratowywać światła LEDowe, żeby przypadkiem ktoś ich nie ukradł. Tak duża jest skala biedy, a kawałek dalej ludzie pochodzący z dawnych Azteków, czy ogólnie z dawnych ludów zamieszkujących tereny Meksyku, Muszą się domagać czegoś, co obiecano im prawie dwadzieścia lat temu. Ogólnie, chodząc po tym mieście, wszędzie trafimy na protesty i na ludzi proszących o pomoc. Pomoc, której co do zasady meksykański rząd nie udziela, bo ma wszystko gdzieś. W trasie przez Meksyk nadal nie zapominam o bardzo ważnej rzeczy, jaką jest to, żeby nie dostać kary od U F G w Polsce. <laughs> Czytaj, że mam naście samochodów, które trzeba ubezpieczać. A jak mam ubezpieczać z taką różnicą godzinową, no to przez internet. A jak przez internet, to porównywareczka, cyk, dostaję oferty różnych ubezpieczycieli. Często wychodzi to bardzo fajnie, tanio. sto złotych cashbacku, czyli zwrotu też jest. Jest link polecający, który komuś wyślecie i on skorzysta, też można dostać sto złotych, dlatego Mubi Pyly, porównywareczka zawsze w serduszku i w linku w opisie. Lecimy dalej przez ten Mexico. Spostrzeżenie. Meksykanie sami mają podejście do pracy własnych pobratymców tak naprawdę, zwłaszcza tych z ciemniejszą skórą. Na zasadzie ee, bezwartościowa kompletnie. To jest kraj, w którym taniej... O, pan policjant idealnie przechodzi na czerwonym. To jest <laughs> kraj, w którym lepiej postawić, a raczej taniej postawić gościa machającego pomarańczową flagą, niż kupić świecącą strzałkę, jak masz roboty drogowe. To jest kraj, w którym lepiej zatrudnić za psie pieniądze masę ludzi, którzy no sprzątali ulicę, zamiast postawić na niej śmietniki. Zobaczcie, tu nie ma w ogóle śmietników, jest doniczka. Doniczki na głównym deptaku, na głównym deptaku stolicy Meksyku są śmietnikami, a potem po prostu, wiecie, tam ktoś to zarabia psie pieniądze, to pozbiera, no. No i problema, mi amigo. Ale to jest obrzydliwy postkolonializm, ale taki, oj, oj, w takiej dystopijnej formie. Państwo tutaj, policjanci, e, zwijają taśmę na później, bo miasto Meksyk jest tak bogate, że taśma, którą nasi policjanci mają w rolkach, to oni muszą używać kilka razy. Co jest dość zabawne. Też rozumiem, czy oni łapówki biorą. To są łapówki na to, żeby mieli na taśmę. Wczoraj dofinansowaliśmy taśmę dla policji w mieście Meksyk. Tak, miasto Meksyk ma bardzo dużo patroli policji. Wszędzie, przynajmniej w dobrych dzielnicach, spotkamy policję. Wydawałoby się, że to oznacza, że jest bezpiecznie, policja chroni, policja pomaga. Gówno <laughs> prawda. Policja tutaj to służy do tego, żeby wyłudzać łapówki, a nie żeby komukolwiek w czymkolwiek pomagać. Pozwólcie, że opowiemy wam historię, a nawet zrobimy rekonstrukcję tej historii. Bo mamy niestety tylko cztery zdjęcia z aparatu całki, bo się obsraliśmy.
Policja w Meksyku jest tak absolutnie absurdalnie przekupna, że prawdopodobnie po wjechaniu miasta drugą rzeczą, jaką zrobiliśmy, było dawanie łapówki. A teraz wam zrobimy rekonstrukcję tego wydarzenia. Dodajmy odrobinę kontekstu. Meksykanie bardzo lubią mieć różne rodzaje policji. Są te rodzaje, które trudniej kupić i te, które łatwiej kupić. W samym mieście najczęściej spotkamy te, które łatwiej kupić, czyli na przykład S S C, policja taka zwykła, miejska, seguri-, Secretario Seguridad de Ciudad, czyli po prostu standardowa. Jej pomaga policja, rzekomo pomaga, policja auxiliar, która ma chronić szpitale, lotniska i przedsiębiorstwa państwowe, jakby ktoś chciał je okraść. I do tego jest jeszcze Transito, czyli po prostu drogówka. Te trzy formacje kupuje się najłatwiej. Najtrudniej za to kupuje się Guardia Nacional, bo tam biorą tylko zakapiorów o konkretnej masie ciała, konkretnym wzroście, konkretnym wieku. Ogólnie taka prewencja, tylko gorzej, bo zamiast P A U mają R K M. My spotkaliśmy się ze zwykłą policją miejską, taką jak ta, która tam magluje właśnie pana. Zacznijmy opowieść. Przy tej ławeczce zakupiliśmy lokalne piwerko, odpaliliśmy piwerko, siup. Pijemy sobie kulturalnie, jest wieczór, noc, nikomu nie przeszkadzamy, nawet mordy nie drzemy. Podjeżdżają bohaterowie z meksykańskiej policji. Dzień dobry, dzień dobry, pełna kulturka. Ja sobie, no nie wolno pić piwka, y, w parku. A ja takie myślę sobie, że tak z polską policją dadzą stówę na dwóch i elo. <laughs> Ta, dadzą stówę na dwóch. Otóż pada stwierdzenie, że oni, y, to muszą nas zabrać na komisariat i tam będziemy musieli płacić ogromny mandat, y, tysiąc sześćset złotych. A ja taki moim świetnym hiszpańskim, duży jakieś inne rozwiązanie. I ja myślałem, że jest jakaś opcja jak w Polsce zapłacenia mandatu. Na miejscu. Oni tak, tak, jest opcja. Ja mówię, to kartą poproszę. Nie, nie, kartą się nie da. Ja takie, oho, no i świetnie. I teraz uwaga, najlepsze. Ja mówię, to nie mam gotówki. O, no to tutaj jest bankomat. No dosłownie bezczelnie poszli sobie z nami, spacerkiem za nami, tak jak ja teraz se idę, tutaj do bankomatu. W bankomacie oczywiście leżały żule, łaskawie tylko nie weszli do tego bankomatu, ukryli się w cieniu, bo jeszcze ktoś zobaczy, że łapówkę biorą. Ojej. Bankomat na całe szczęście nie wydał nam tyle kasy, ile oni chcieli. Nie miał, więc wychodzimy z połową stawki łapóweczki. Zamiast szesnastu tysięcy pesos, strasznie dużo, mamy osiem tysięcy na dwóch. Byście się zastanawiali, czemu w ogóle zapłaciliśmy w tym posranym kraju. O, tu skręciliśmy w lewo. Bardzo ważne wydarzenie w tym miejscu. Stoimy na pasach i otrzymujemy polecenie od policjantów, żeby przejść na czerwonym. No, więc wyobraźcie sobie, że jest noc, tamta budka z tacos jest zamknięta. Tutaj jest ciemno, nie ma akurat światła latarni, tutaj stoją nasi bohaterscy policjanci pilnujący porządku w mieście Meksyk. Wychodzimy z bankomatu, mówimy, że mamy tylko połowę kwoty.
Smutni, troszkę smutni. Ale macie te osiem? No mamy. I teraz to jest świetne. To chodźcie. I taki po prostu taki krok. Udają, że zupełnym przypadkiem idą w stronę budki z tacos z nami. Stajemy przy tej budce z tacos. Ja mówię, dobra, no to tutaj macie osiem. Nie, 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 nie. Połóż na blacie. I tylko szybko, szybko. Bierze, przelicza się, chyba pomyliłem o dwadzieścia czy coś. Listo, listo. I, i w ogóle idą do radiowozu, nie? Zero, nic. Także poziom korupcji jest tu taki, że jak jesteś jeden dzień w tym mieście, to już policja wyłudza od ciebie łapówkę.
To był jeden wieczór.
Jeden wieczór, my byśmy dwie godziny może w tym mieście już wyłudzali łapówkę. No to wyobraźcie sobie, jak bardzo skorumpowane jest to państwo i jak bardzo skorumpowane są jego służby. No i po całej sytuacji, kiedy już opadły emocje, kiedy uświadomiłem sobie, że trzeba było dużo bardziej negocjować, ale niestety mój polski mental, który ostatnio dawał łapówkę na granicy z Ukrainą, nie dał rady, nie był przygotowany. Wszedłem do hotelu i pytam panią z obsługi, gdzie się zgłasza skorumpowanych policjantów? Pani odpowiada, ale w tym kraju to tak nie działa. Nie zgłasza się, nie ma po co. Nic z tym nie zrobią. Zupełnie jak sądowy zakaz prowadzenia pojazdów w Polsce. Zapatrzyłem się na ten piękny ruch, którego organizacji kompletnie nie rozumiem. Czemu typy w ogóle po lewej stronie w tej chwili tam się zablokowali? Jadą odwrotnie niż wszyscy na rondzie, ale nie jadą, ci dwaj się zderzyli. Tu jest korek, tu w ogóle stoi woda na ścieżce rowerowej. Niezły Meksyk. Musiałem, po prostu musiałem. Nie rozumiem, jak działa to rondo, ale to jest świetne wprowadzenie do, tak, miasto Meksyk ma rozbudowaną, nowoczesną sieć dróg, w tym także autostrady, dobre nawierzchnie, dobre oświetlenie, dobre oznakowanie poziome, drogi rowerowe. No po prostu wygląda, jakby była to prawdziwa metropolia z prawdziwego zdarzenia. Aż powiedziałem dwa razy prawdziwe, a teraz trzeci. Ale po pierwsze są tutaj ogromne problemy z korkami. W związku z tym miasto Meksyk wymyśliło system nazywający się Hoy no Circula, co oznacza dzisiaj nie jeździ. I to jest system, według którego samochody z rejestracją kończącą się na dane cyferki w dany dzień tygodnia mają zakaz jazdy. Do tego zagraniczne pojazdy na przykład mają zakaz jazdy codziennie rano od piątej do jedenastej, kompletny zakaz w sobotę od piątej do dwudziestej drugiej i mogą jeździć w zasadzie tylko w niedzielę, bez ograniczeń. Tutaj trzeba poprawić to, żebym na pewno nie popierdolił zasad, bo to jest tak niezrozumiały system, że ja czytałem o tym kurwa w Polsce przez chyba z dwie godziny i nadal nie zrozumiałem do końca. Także chwileczkę.
Kurwa, ja patrzę, ja patrzę, co się dzieje za to. Ale to jest idealne miejsce, że... Ja nie rozumiem w ogóle, jak to działa.
Zaraz kolejki się pierdolną.
Ja nie rozumiem w ogóle, jak to działa. Całe miasto Meksyk posiada takie coś, co nazywa się Hoy no Circula. No, coś nie wyszło tam chłopcom. Hoy no Circula, czyli dzisiaj nie jeździ. Uwaga, bo to będzie najbardziej zrozumiała rzecz, jaką w życiu usłyszeliście. Otóż zależnie od dnia, od piątej do dwudziestej drugiej nie mogą jeździć samochody z rejestracjami kończącymi się na daną cyferkę. Chyba że kończą się na literkę. Co wtedy? Otóż wtedy nie mogą jeździć w piątek. Nie będę wam teraz opowiadał, która cyferka nie może jeździć kiedy. Dodam tylko, że są jeszcze bonusy. Otóż stwierdzono, że w sumie w sobotę też za dużo samochodów jeździ. To każdy zalicza przynajmniej jedną sobotę w miesiącu, kiedy nie może jeździć. W niedzielę, dobra, już trudno, niech jeżdżą tymi samochodami jak muszą. A teraz pytanie, co jeśli ktoś nie jest z miasta Meksyk albo w ogóle z Meksyku? O więc posłuchajcie, można sobie wyrobić tourist pass, czyli taki, no po prostu dla turysty wjazd do czternastu dni. Można, chyba że jeździsz klasycznym samochodem, takim jak pierdolonez, który ma więcej niż piętnaście lat. No i wtedy już nie możesz sobie wyrobić pasa turystycznego, bo, bo nie, bo, bo nie, bo jak jeździsz klasykiem, to won w ogóle, co to jest za jakieś jeżdżenie starym, śmierdzącym złomem. I wtedy masz inne zasady. Otóż w tygodniu nie możesz jeździć od piątej do jedenastej rano, w sobotę nie możesz jeździć w ogóle, no i wolno ci jeździć w niedzielę. No, to zrozumiałe, to bardzo ułatwia zwiedzanie miasta Meksyk. Jeśli nic nie rozumiecie, to ja się nie dziwię, bo ja też nic z tego nie rozumiem. W polskich miastach, kiedy są takie skrzyżowania newralgiczne, na których ludzie nie, nie powinni wjeżdżać w zbyt dużej liczbie, żeby nie zablokować skrzyżowania, stawia się po prostu fotoradary, które robią zdjęcie, wlepiają mandat. Tutaj stawia się policjanta z tranzito, bo tak jest taniej niż kupić fotoradar. Poza tym to Meksyk, a fotoradaru nie da się przekupić, więc jest kompletnie bez sensu. Te wszystkie tak ale składają się w jeden obraz stolicy Meksyku, która jest niesamowicie wręcz rozwarstwiona. Jest rozwarstwiona w brutalnie postkolonialny sposób i oczywiście to, co teraz mówię, brzmi jak mowa trawa, ale ja wam wytłumaczę. Centrum miasta jest bogate. Tutaj mamy ładne budynki, tutaj mamy zabytki, tu się zarabia pieniądze, tu się żyje na poziomie, który dla północy kraju jest praktycznie niewyobrażalny. Tutaj żyje się prawie jak w Europie albo w U S A.
I to jest coś, co jest nieosiągalne już kiedy odjedziemy dwadzieścia kilometrów na północ od centrum. dwadzieścia kilometrów na północ od centrum to już mamy slumsy, mamy ludzi, którzy może i mają jakieś podstawowe usługi, takie jak woda czy wywóz śmieci, ale dookoła siebie mają brudne, zniszczone ulice z dziurami. Zamiast policji trzeba budować progi zwalniające, bo nie ma pieniędzy na policję. Więc trzeba kłaść kawałek betonu w poprzek tej drogi. Żyją wśród gangów, bo tam już na przykład, ponieważ brakuje finansów, to tam nie rządzi prawo, tylko tam rządzą lokalni, lokalne gangusy. I to są zupełnie normalni ludzie, tacy sami jak ci mieszkający w centrum, tylko że jednym się udało, a drugim nie. A na to wszystko jeszcze nakłada się kwestia pod tytułem kolonizacja przez U S A. Otóż ci ludzie żyją w tak złych warunkach i tak ciężko pracują, ponieważ Meksyk ma bardzo, bardzo długą niestety tradycję złych takich rządów o kolonialnym mentalu. Większość rządów Meksyku niestety, czy to dyktatura, czy demokratycznych, miała mental gubernatora kolonii. Czyli należy się jak najwięcej nachapać, jak najwięcej ma pójść do metropolii. W tym przypadku metropolia to jest centrum miasta Meksyk, a to, co się dzieje gdzieś na zewnątrz, to nie, to nieważne, to, to są jacyś tam, wiecie, jakieś odrzutki, kogo to obchodzi. Tu ma być bogato, tu ma być ładnie, tu mamy sobie popijać kawusie w ładnej kawiarni, a że tam gdzieś jacyś biedacy, jakieś przestępstwa, ach, to nie jest ważne. A nad tym wszystkim jeszcze weszli sobie z bardzo podobnym mentalem Amerykanie, a raczej amerykańskie korporacje, które od dziesięcioleci budują swoje fabryki, zwłaszcza na północy Meksyku, produkują tam tanie przedmioty, używając taniej siły roboczej. I to powoduje jeszcze jedną rzecz. Otóż Amerykanie, kiedy już kupią sobie te tanie rzeczy z Meksyku, no to stwierdzają, że w sumie to jakoś tak drogo w tym U S A, a to na przykład taki, takie miasto Meksyk jest ładne, ma ładne dzielnice, to oni by sobie tutaj pomieszkali jako cyfrowi nomadzi. Do tego stopnia sobie pomieszkali, że na przykład skolonizowali całą Roma Norte. Można tu na przykład spotkać coś w rodzaju wręcz meksykańskiego ruchu oporu, czyli ludzi wnerwionych na to, że tu się częściej słyszy angielski niż hiszpański. Życzą Amerykanom nauczenia się hiszpańskiego, wyzywają od psów, a nawet życzą śmierci. I ja się im troszeczkę nie dziwię. Trudno się dziwić podejściu części Meksykanów do przyjezdnych, ponieważ w takiej dzielnicy jak Roma Norte dosłownie stali się mniejszością odpowiedzialną za obsługiwanie takich stoisk ze szlugami na sztuki, podawanie tacos, natomiast nie oni z tego wszystkiego korzystają. Wyobraźcie sobie, że ulubiona dzielnica waszego ulubionego miasta została w stu procentach zasiedlona przez Niemców, którzy wcześniej wykupili wszystkie fabryki dookoła i pracujecie u Niemca, a potem jak idziecie na kawę, to słyszycie głównie niemiecki. No też pewnie byście się zdenerwowali. I nie nastawiam tutaj źle przeciwko Niemcom, po prostu każdy chciałby mieć swoje miejsce na ziemi. Meksykanie też.
Dodajmy do tego ogólną frustrację narodu, bo trudno nie być sfrustrowanym w miejscu, gdzie policja zajmuje się głównie zbieraniem łapówek, Guardia Nacional, jak niby walczy z kartelami, tak naprawdę strzela też do cywili. Rząd zasadniczo interesuje się tylko tym, co w dystrykcie federalnym i to też nie do końca, a poza dystryktem federalnym to interesują ich tylko zarobki z ropy, łapówki za dragi i ewentualnie pieniądze od amerykańskich korporacji. No, żyjąc w czymś takim, trudno widzieć jakąkolwiek nadzieję i trudno nie być sfrustrowanym. Więc podsumowując, pierwsze wrażenia z Meksyku i ze stolicy Meksyku są takie, że tak jak rapował Quebo w numerze Quebo Hombre, tyle samo tutaj jest piękna co krzywdy. Naprawdę, na każdą ładną, piękną rzecz, a jest ich tu wiele, przypada coś beznadziejnego. A skoro o beznadziejnych miejscach mowa, zmieszanych z czymś ładnym, kolejny odcinek będzie o fajnych garbusach, ale jeżdżących po dzielnicach rządzonych przez gangi. Tymczasem żegnam się z wami tym optymistycznym akcentem. Widzimy się za tydzień. Pamiętajcie o jedynie słusznej porównywareczce od i acy Mubi Pyly w opisie. Fuck the police coming straight from the underground. Aż odjechali, jak zobaczyli nasze piwo zero.